Cześć, z tej strony Kamila. W tym filmie pokażę Ci, jak w łatwy, szybki sposób ozdobić sobie bombki do projektu bożonarodzeniowego. Tutaj mam przykładową kartkę właśnie z wykorzystaniem takich bombek, które są ozdobione stemplami oraz jedna wersja pudrem do embossingu, a druga po prostu kolorowym tuszem. Do projektu będziesz potrzebować puder i tusz do embossingu. Ja tutaj tym razem wybrałam puder w kolorze złotym, ale może być jakikolwiek kolor. Stempel z wzorem najlepiej ornamentu lub zawijasków. Tutaj się najlepiej sprawdzą tego typu stemple i nie musi być świąteczny, tak? Jakieś tusze. Ja mam tutaj Distress Oxide oraz taki tusz pigmentowy w pasujących Tobie do projektu potem kolorach, takich raczej świątecznych barwach, ale oczywiście jakie tam sobie zdecydujesz, to będą dobre. Szczoteczki do blendowania tych tuszy. Oczywiście bloczka do przyklejenia stempla i nagrzewnicy, a także opcjonalnie takiej pensetki, która po prostu pomoże w przytrzymywaniu tego drobnego elementu podczas nagrzewania. Jest to bardzo prosta, szybka metoda, daje, myślę, fajne efekty, szczególnie jeżeli nie masz w ogóle jakichś elementów bożonarodzeniowych, na szybko potrzebujesz coś zrobić, albo nawet papierów, kiedy nie masz bożonarodzeniowych, dlatego że ta kartka w ogóle jest zrobiona z kolekcji nieświątecznej. Pod spodem jest to jakaś bardzo, bardzo stara kolekcja papierów, takie ornamenty, a na wierzchu z najnowszej kolekcji, z jednej z najnowszych kolekcji Craft O'Clocka, też nieświątecznej. Zaczynamy. Krok pierwszy. Biorę sobie mój stempelek, maczam w tuszu i odbijam. Możesz po całości, możesz fragmentarycznie. Pamiętaj, żeby przyciskać stempel równomiernie, ale niezbyt mocno, żeby się wzór nie rozplaszczył i nie był jakiś mało widoczny. Jak widzisz, ja miałam troszeczkę brudny stempel, mimo że go myłam kilkakrotnie, dlatego mi się odbił jakiś kolor. Ale tutaj przy tym złotym pudrze to w ogóle nie będzie przeszkadzało. Posypuję obficie pudrem.
A teraz wezmę nagrzewnicę. Najpierw jeszcze oczywiście ten puder sypię do opakowania, żeby mi się nie rozbiegł po stole. Tutaj mi przyda się pensetka. Chwycę sobie pensetką ten, ten mój element, tą bombeczkę. Ja mam bombeczki wycięte wykrojnikiem, ale to spokojnie możesz po prostu odrysować sobie od jakiegoś szablonu okrągłe bombki albo nawet tekturkę gładką bombkową też w ten sposób ozdobić. I bierzemy nagrzewnicę i nagrzewamy. Teraz będzie trochę hałasu, także ja nie będę nic mówić. Nagrzewamy, aż puder się stopi. To będzie bardzo dobrze widać, bo po prostu zrobi się taka jednolita powierzchnia i ona zmieni kolor. Jak widać, jest teraz taki bardzo błyszczący motyw. Bardzo świąteczny. Krok drugi. Biorę sobie akurat tutaj tusz Oxide. Na szczoteczkę troszeczkę z boku wycieram nadmiar, bo nie zależy mi, żeby mocno była ta bombka pokolorowana. I wcieram sobie ten tusz w tą bombeczkę. Ja używam tutaj papieru akwarelowego z Action, ale myślę, że i na wizytówkowym tutaj spokojnie da radę. Brzeżki sobie troszeczkę bardziej pocieniuję, żeby takiej lekkiej głębi dodać. I bombeczka gotowa. Możesz oczywiście użyć y, dwóch kolorów lub trzech tuszy, wtedy będzie jeszcze ładniejsza, y, ładniejsze to tło. Jak widzisz, y, ten y, ornament, który jest zatopiony y, z pudru, on y, nie pokrył się tuszem, nie zabarwił się, także y, fajnie y, jest wyeksponowany. Taki delikatny efekt trzy D. Ale jak nie masz pudru ani nagrzewnicy, tak, to też nic straconego, bo możesz po prostu sobie zwyczajnie tuszem ozdobić taką, taką bombeczkę. Albo na przykład akwarelką. Ja teraz wezmę sobie jaśniejszy puder, tusz w takim gołębim kolorze i delikatnie ten mój papier pokoloruję.
Możesz to wykonać też na jakichś y, jasnych papierach skrapowych, ale takich, które nie mają y, jakichś dużych motywów, tylko takie bardziej papiery tłowe. I teraz odbijam tym tuszem Oxide mój stempel. Ten tusz jest dość mokry. Mam nowy, to tym bardziej. Także troszeczkę trzeba uważać. Tutaj po środku mi się niezbyt odbiło, ale to też bardzo fajnie według mnie wygląda. Także może tak zostać. Dodatkowo jeszcze jednak troszeczkę tą bombeczkę po, pocieniuję bardziej. Minimalnie tym tuszem, jeszcze oxidem, ale nie za bardzo, żeby mi się ten ornament, który mam, po prostu nie zlał z tłem. I na brzeżku leciutko tutaj tą końcóweczkę zaznaczam. Naprawdę delikatnie, tylko bardzo tak miziam. I takie gotowe bombeczki. Szybko, sprawnie i myślę, że fajny dodatek do prac. Zachęcam. Świetny sposób, kiedy właśnie nie masz ani jakichś świątecznych gadżetów, ani tym bardziej świątecznych papierów czy dodatków. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!